Cześć. Być mężczyzną i życie po rozstaniu. Temat bardzo, bardzo mocny. Tym bardziej, że personalnie to przechodziłem. No i tak jak już na tyle, na ile mnie znacie, wiecie, że mówię o rzeczach, które sam doświadczyłem, sam dotknąłem i z którymi się mierzyłem, mierzę. I nie mówię o rzeczach, których nie znam lub które dopiero, że tak to nazwę, badam. My mężczyźni mamy w sobie bardzo dużo miłości. I utarło się we wszechświecie i w świecie, w którym żyjemy przede wszystkim, w świecie, w którym żyjemy, że mężczyzna to jest taki silny, z ostoją. Ja mówiłem tutaj w jednym z odcinków, żeby pozwolić sobie być. I wszystko musi dźwigać i za wszystko musi być odpowiedzialny i musi wziąć na siebie. I miałem rozmowę, na którą odpowiadam, bo jest to temat bardzo szeroki, ma duże spektrum rozstań. Jak czujemy się my jako mężczyźni? Przede wszystkim, kiedy dochodzi do rozstania, kiedy to my decydujemy się wyjść ze związku. Mówię cały czas o mężczyznach. Kiedy mówimy naszej partnerce, naszemu partnerowi, okej, wychodzę. I wiele aspektów na to wpływa. Wiele wpływa aspektów, ponieważ podjęcie przez mężczyznę decyzji o odejściu od partnera, partnerki jest to decyzja, którą mężczyzna jest zmuszony. Nie w sensie, że musi, ale już podejmuje konkretną decyzję, tak, odchodzę. I teraz pójdę trochę z prywatą, bo myślę, że to jest dobry czas. Byłem 21 lat w związku. 21 lat w związku i utrzymywałem ten związek na tyle, na ile umiałem, na tyle, na ile było mi wpojone, chociaż miałem bardzo mało wpojone, jeżeli chodzi o zasady rodzinne i o zasady bycia w związku partnerskim, więc uczyłem się wszystkiego na zewnątrz. Znajdowałem sobie autorytety w książkach, autorytety w filmach, autorytety, męskie autorytety. W otoczeniu swoim. Z każdego mężczyzny, którego spotkałem, lepiłem siebie, aby móc być najlepszym partnerem dla partnerki, z którą jestem. Czy było to dobre? Z mojej perspektywy robiłem najlepiej, jak umiałem. Robiłem najlepiej, jak tego mnie nie nauczono, a jak bardzo pragnąłem mieć miłość, rodzinę, popełniałem błędy. Jak każdy popełnia błędy, ponieważ wynikały one z braku miłości do mojego ja, do mojego wewnętrznego ja, do mojego wewnętrznego braku miłości i rodzicielskiej, i tego, że nie kochałem samego siebie. Klejąc siebie z innych postaci, tak naprawdę ja znikałem. Nie byłem święty. Nie byłem różne zachowania i różne czyny. Czy żałuję teraz? Żałowałem przez związek moich zachowań, jak najbardziej. Wielu decyzji błędnych, które podjąłem, wielu rzeczy, ale w momencie, kiedy dojrzałem w sobie, starałem się to spłacić. I znowu mnie nie było, ponieważ robiłem wszystko to, aby móc spłacić, tak zwane spłacić, rzeczy, które dla mnie i dla tego związku nie były dobre. Spłacić mojej partnerce. No i mnie nie było. Godziłem się na wiele rzeczy, robiłem wiele rzeczy tak, jak wydawało mi się, że ona chce, tak jak wydawało mi się powinno być. Od zaspokojenia materialnych rzeczy, poprzez całą psychikę, poprzez otaczanie miłością, poprzez wynagradzanie tego, i to kolejny błąd mój, wynagradzanie tego, że jesteś ze mną.
Nie robiłem tego na siłę. Wydawało mi się, że to jest dobre. Wydawało mi się, że tak właśnie funkcjonuje związek. I tak jak w twoim przypadku, kiedy doszło do pierwszej ujawnionej zdrady, ujawnionej w sensie takim, że wyszła na zewnątrz ta zdrada, przyszedł szok, przyszły bardzo duże emocje, przyszło niezrozumienie. Nie potrafiłem odpowiedzieć sobie na to pytanie. Oczywiście partnerka też nie potrafiła wytłumaczyć mi w pełni, dlaczego tak się wydarzyło. Za tym szły kolejne emocje, emocje związane z niskim poczuciem własnej oceny, czyli mojej męskości, tak jak u ciebie, czy szukanie przyczyny i zrozumienia tego, co robię nie tak. I mimo tego, że ten związek zaczęliśmy, kiedy byliśmy obydwoje młodzi i obydwoje pochodziliśmy z rodzin, w których no nie było takiej miłości, o jakiej marzyliśmy. Z tego wybrakowania spotkaliśmy siebie na drodze. Gdzieś próbowaliśmy, z mojej obserwacji, teraz prawie po 2 latach, z mojej obserwacji wypełnić siebie nawzajem tym brakiem, bo obydwoje mieliśmy dobry punkt myślenia, bo obydwoje chcieliśmy tego samego, tak jak u ciebie. I obydwoje chcieliśmy mieć miłość, prawdę i zrozumienie. Natomiast życie weryfikuje. I to każdy mężczyzna patrzy i widzi. Po tej pierwszej zdradzie pozwoliłem spróbować sobie jeszcze raz. Pozwoliłem sobie spróbować jeszcze raz, jeszcze raz obejrzeć, usiąść w tym. I ja jako mężczyzna przyjąłem wszystko na siebie. Wziąłem wszystko na siebie i wziąłem odpowiedzialność, kolejną siłę za naprawę tego związku. Czyli jeszcze bardziej, jeszcze więcej. I to, co mówiła moja partnerka, uzupełniałem ją, tak jak i ty.
I znowu mnie nie było. Robiłem wszystko z mojej perspektywy. Robiłem wszystko, żeby uleczyć ten związek. Żeby był zdrowy, żeby była rodzina, której w pełni ja nie czułem, domową, w domu, i żeby to uzdrowić. I to jest pierwsza część. I zamknę to na chwilę. I do zobaczenia jutro.